Witam, z tej strony ja, Nurci Stradek, Europa Universalis 4, Delhi. Tego będzie seria. Chciałbym wam powiedzieć. O bunt. To jest drugi filmik testowy. Bo chciałem zobaczyć, czy szumu nie będzie. I chyba teraz nie powinno być. Zobaczę, jak wstawię. No bo inny format filmika. FLV dokładnie chyba, jak się nie mylę. Ale no. Pogramy sobie. Fajnie będzie. Możemy Hindustan. O, znacie już mój nick. Nelson Mandela, tak. Jak chcecie, to sobie dodajcie. O, trochę źle, ale no. Wygram, wygram. Ech. No to ja kończę ten drugi filmik informacyjny, więc no na razie. Czy to informacyjny, dla mnie testowy, ale no wie.